Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie dalej z fabułą.
Spotkanie z Jeneffer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Jeneffer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
No, więc tak jak to w wcześniejszych odcinków, dziś wyruszamy na poszukiwania Jeneffer. Nie Jeneffer, tylko Ciri, przepraszam. Ja was oczywiście na samym starcie jeszcze chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie wam się podobał. Dobra, ja tu musiałem z nim pogadać jeszcze z tego co kojarzę.
Tak, Geralt? Coś jeszcze?
Yy, bo chwilkę nie grałem w Wiedźmina, więc pogadamy sobie o tych, jak wygląda sytuacja.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. Jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron. Unikaj go, dobrze ci radzę.
Pijemy sobie kawkę przy okazji. Ech, jakie wieści z Novigradu i co nowego w sk- Dobra, jeszcze te dwie rzeczy.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty, a Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od trzynastu lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
No powiem wam, że nieciekawie. <clears throat> My jakby nie patrząc też jesteśmy odmieńcami, tylko że no my sobie poradzimy sami.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid.
Czekajcie, źle kliknąłem. Dobra, czwórkę miałem kliknąć.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
Dobra. To jest, to by było na tyle, więc dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
Jakie kurde wielkie słońce, idziemy sobie dalej. Yy, tędy. Dobra. Ja już nie pamiętam jak to... Chwilę nie grałem i powiem wam, że troszkę mi
Jak mogę waszmości służyć?
się pozapi- pozapominało.
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Mm, pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
Jeden fałszywy krok, a pożałujesz.
Dobra, ogień.
Garen Mathen. Garen. Garen.
Dobra, szybka podróż. Udaj się do Velen. Ale ja nie chcę... Dobra, tu bym chciał rozpocząć swoje... Mogę rozpocząć? Dobra. Yy, musiałem nacisnąć spację, a ja o tym nie wiedziałem. I niestety dlatego mi tak zaszło. Więc będzie... Przete, przed, yy, przeteleportowaliśmy się szybką podróżą do yy, Velen. Będziemy widzieć, co tu się dzieje. I na razie to widzę, że nieciekawie się dzieje. No nie chciałbym czegoś takiego zobaczyć. No taka jest prawda, że tyle niewinnych istnień zginęło. Co, jedziemy.
Jedziemy!
Jedź, Putka!
Gdzie my mamy jechać w ogóle? Dobra, gdzieś tutaj mamy jechać.
Wtedy wzięli ich
Bo chwilami ten, ten znacznik mi na mapie wariuje i nie wiem właśnie, gdzie mam jechać.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
No nie jest cie-, powiem wam, że tu nie, nie dzieje się ciekawie. Wszędzie wisielce wiszą. Więc no... Ci akurat ludzie no niezbyt, że tak powiem, ładnie się zachowują.
Ojcze obcy, tam! Widziałam go!
Naprzód!
No i znowu zwariowało mi to.
Co robisz, durny? Nie zdążysz jej odprowadzić.
Dobra. Jesteśmy w tej karczmie co kiedyś.
Nie oddam! Jak usłyszą, że krzyczy i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
Chyba nie, nie, to nie ta karczma.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
Podobna strasznie.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Aha. Coś nieciekawego się pewnie będzie działo.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
Nieproszeni goście? Co to za jedni?
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
I zaś problemy będą.
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
E, siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
<clears throat> No nie lubimy takich rzeczy.
Jestem człowiekiem, który nie lubi, gdy mu przeszkadzają pić wódkę.
Ha, słyszeliście? Jaśnie wielmożny pan do nas przyjechał.
Może buty wyglansować?
Nie nadajesz się do czyszczenia moich butów, śmieciu.
Mm-hmm.
Bolo, słyszałeś to, co ja?
Precz stąd, bo zabiję.
Noż kurwa dosyć tego! Szpaczy zadek! Od tyłu zawód!
Błąd.
Ty wiesz, co będzie, jak się baron dowie o tej jatce? Wyrżnie całą okolicę, zanim ktoś zdąży powiedzieć, że to robota wędrownego mutanta. Baron się nie cacka.
Gdzie jest Hendrik?
Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Baron tego nie daruje.
Uspokój się, człowieku. Twój baron nie jest idiotą i nie pomyśli, że miejscowi wieśniacy gołymi rękami wycięli jego ludzi. Gdzie Hendrik?
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
Wyjdź tylnymi drzwiami, we wsi jest więcej ludzi barona.
Niepotrzebna troska.
Nie chcę, żebyście narobili więcej kłopotów.
Dobra, idziemy tylnymi. Co my czemu tylnymi?
Jakieś ostatnie słowa?
Dopiero się uczę walczyć, więc nie krytykujcie bardzo. A koń mnie kopnął. A i go pięknie rozciąłem. Aż mi się podoba. No i jeszcze jeden do przeszukania. Możemy jechać. Dobra. I ogień tam, gdzie nas prowadzi drogowskaz. <clears throat> Tutaj muszę coś zjeść.
Wolniej.
Czekajcie, którym się tu jadło? Jak to, jak tu się jadło? Już nie pamiętam. Czekajcie sekundę. Dobra, już sobie przypomniałem. Przecież tu po lewej stronie mi się pokazuje to. Yy, dobra, tam w dobre miejsce, w dobrą stronę jedziemy, czy nie? Ale mnie denerwuje ta mapa, bo szaleję w każdą stronę, gdzie bym nie, co bym nie zrobił, to inaczej mi pokazuje. Mnie irytuje to trochę. No ale kwestia przyzwyczajenia, obstawiam.
Słyszałeś o tych kotłach?
Trzeba patrzeć po prostu trochę z wyprzedzeniem, bo widzicie, o teraz na przykład zasz zaszalała i się kazała mi cofnąć. No ale widzę, że jest w miarę git.
Co to chodzi z tym znacznikiem, że w tył, do tyłu mam dwieście metrów? Gdzieś tu mi pokazuje jechać. Dobra. Tu mamy ścieżkę. Dojeżdżamy chyba do tej wioski.
Hmm, zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I tam mgła. Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Ajajaj. Moja pierwsza śmierć. Ulala. Czekajcie, ciekawe gdzie my się pojawimy. Dobra, zaraz jesteśmy, jestem z powrotem. Dobra, w końcu się udało mi ich zabić. Podchodziłem trzy razy do tego, jeszcze nie włączyłem nagrywania.
Spokojnie, już po wszystkim.
Przepraszam was za to bardzo. Bardzo was za to przepraszam. No ale powiem wam, że nie myślałem, że będzie tak ciężko. No ja muszę tu ogarnąć sobie trochę te mechaniki walki, bo jest masakra jak ciężko.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Co tu się podziało?
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać.
Czyżby Dziki gon tu był? Chyba tak.
Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
Powiem wam tak. Po pierwsze, nie spodziewałem się, że będzie tak ciężko. Więc będę musiał troszkę podszkolić swoje umiejętności.
Zaraza.
Ale to, co tu się podziało w tej chacie, w tej wiosce, to...
Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza. Zimny jak lód. Nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza.
Dobra. Pobadamy sobie troszkę tu.
Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać.
O co chodzi z tymi czerwonymi kropkami dookoła?
Mm, ciekawe.
Zobaczmy, co tu się kryje. No to będzie dość ciekawe.
Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie.
Co on wiedział, tak naprawdę?
Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi.
Czyżby opis Ciri?
Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
Dobra. Przejrzeć się, czy nie mamy nic do wzięcia jeszcze. Tu jeszcze coś jest. Dobra, tu już nic chyba nie mamy. Jeszcze tu coś jest w rogu. Dobra. Wychodzimy do góry. Idziemy. Wołamy płotkę i idziemy do barona. Jedziemy do barona. Mam nadzieję, że jeszcze coś podziałamy w tym odcineczku.
Dalej, Płotka, dalej!
A i tu mamy jeszcze te... Chyba te, te wilki, co zabiliśmy, czy nie? Tak, więc zbierzemy, bo to się może przydać nam. I jedziemy dalej. Bo no, nie oszukując się, nie mamy bardzo nawet co zjeść. To jest najlepsze. Więc raczej medytacja nas jedynie będzie, rato-, będzie ratowała, żeby H-, żeby H P z-, sobie zrespić. No bo troszeczkę powalczyliśmy, no niestety te psy mnie strasznie obiły, nie wiem dlaczego. Muszę się ogólnie poduczyć jeszcze walki, bo jestem dosyć słabym wojownikiem, nie oszukujmy się. Więc będę musiał yy, do, poduczyć się tej walki. No ale myślę, że z czasem się dojdzie do wprawy.
Nie chce mi się z wami walczyć. Nie, no pokazywało mi na początku w tę stronę, pewnie tu w lewo.
Psie krwie! Wybatorzyć ich! Nogi!
Jedziemy dalej, mnie nie interesują na razie żadne poboczne misje, bo chcę lecieć z fabułą. Poboczne misje będziemy robić najwyżej jak pójdziemy bardzo daleko z fabułą, wtedy będziemy się bawić w jakieś poboczne misje, w jakieś takie rzeczy. No już powoli dojeżdżamy do tego barona. Dobra. Tu sobie płotkę zostawimy, a my wchodzimy do barona. Bo nie, bo nie mam czasu na takie rzeczy. Chcę jeszcze dzisiaj pogadać z baronem i w następnym odcinku będziemy pewnie w poszukiwaniu już Ciri lecieć. Dobra, kolejne podejście.
Już po tobie! Puszcz skurwysynu!
Dobra, próbujemy podejście kolejne. Czekajcie, bo ja się zastanawiam, jakbym użył sobie akcji chyba to było? No właśnie. O to mi chodziło, tylko że ja już H P nie mam. I to jest najgorsze właśnie. W tym, że nie mam H P. A nie mam czym jego uleczyć, bo nie mam jedzenia. No i to jest mój problem, ale może się uda przeżyć jakoś, bo mam tę regenerację między walkami, więc może uda się jakoś przeżyć.
Odejdź! Stąd!
Stać, kto idzie?
Baron u siebie?
Nic wam do tego.
Mam do niego sprawę, otwórzcie bramę.
Mowy nie ma.
Słyszeliśmy, co się działo w karczmie na rozstajach.
Dla kogoś takiego nie ma tu wstępu.
Tędy nie wejdę. Trzeba znaleźć inny sposób.
No to, no to szukamy innego sposobu.
Może któryś z mieszkańców będzie na tyle odważny, żeby mi pomóc.
No tylko że pasuje mi się zregenerować, kurde, to jest najgorsze. Potrzebuję się zregenerować. A nie mam gdzie się zregenerować.
Jedyna osoba, która przede mną nie ucieka, to zgrzybiały staruszek.
Uciekają jak oparzone, by śmierć samouczeń.
Pasuje mi z kimś pohandlować, to bym kupił sobie jedzenie, a tak to...
Witaj.
Witajcie.
Wszyscy uciekają na mój widok, a ty nie.
Ja już jestem za stary, żeby uciekać. Poza tym, no co mi możecie zrobić? Zabić? Proszę bardzo, i tak już długo nie pożyję. Skórę wygarbować? I tak garbować nie ma czego.
Od dawna tu mieszkasz?
Mm, no, <laughs> od urodzenia. Będzie prawie siedemdziesiąt wiosen.
Pewnie świetnie znasz okolice.
Nie zgorzej.
Muszę wejść do kasztelu. Można jakoś inaczej niż przez bramę?
Można, ale niewiele o tym wie. Gdybyście, dajmy na to, ja wiem, wsparli jakimś datkiem, mógłbym wam wskazać.
Niech będzie. Nie chce mi się pertraktować ze strażnikami.
Kilka lat temu, jak jeszcze na Wrońcach rządził dziedzic, zaginął chłopak od kowala. Cała wieś go szukała, ale bez skutku. W końcu znaleźli dzieciaka w rzece. Utopił się.
To bardzo smutne, ale jak ma mi pomóc?
Parę dni później baba, co służyła u dziedzica, znalazła czapkę chłopaka obok przykasztelowej studni.
Czyli albo po prostu ją tam zgubił, albo wpadł do studni.
Tak jest. Tam, gdzie znaleźli dzieciaka, postawili kapliczkę. Na północny zachód stąd. Gdzieś nieopodal pewnie jest wejście.
Gdzie to jest dokładnie?
Idź drogą, co przez wioskę biegnie, aż dojdziesz do mostu. Za mostem skręć w prawo i idź prosto, aż dojdziesz do skrzyżowania. Znów skręć w prawo i idź tą drogą, aż do wzniesienia. Na nim stoi kapliczka.
Za mostem w prawo i potem znowu w prawo. Znajdę, dzięki.
Dobra. Więc pędzimy dalej. Czyli nie, tak naprawdę niepotrzebna była ta walka tutaj przy tej bramie, no ale mniejsza o to. Yy, nie wiem, czy nie muszę pomedytować, bo nie oszukujmy się. Medytację do godziny siódmej. Dobra. To jest siódma. No pasuje mi się wyleczyć jakoś, więc... Dobra, powiem wam tak. Na dzisiejszy odcinek to będzie chyba tyle. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. W następnym odcinku wchodzimy do tego kasztelu, żeby się dostać do środka. Więc w kolejnym odcinku będziemy działać dalej. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda w końcu te życie zregenerować. Pasowałoby mi coś zjeść. Ogólnie muszę troszkę ziół pozbierać też, bo muszę sobie eliksiry zacząć wytwarzać. Muszę się pouczyć ogólnie tych eliksirów, bo ja zbytnio się na tym nie znam. A z tego co wiem, to one są dosyć opłacalne, że warto, je, warto się nimi zająć. Dlatego też y, ja wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. W kolejnym odcinku wchodzimy do kasztelu. Trzymajcie się, cześć!